Co nakładam?
No, pokaż jaki sosik zrobiła.
Patrz. Ho, ha, ha.
<laughs>
Jak to w tych restauracjach robią zawsze?
No nie do końca. <laughs> To tak nie wygląda. To musisz w jedno miejsce wylać i dopiero wtedy przesuwasz.
Mhm.
No.
I płacę za to dwieście złotych.
I płacisz, no nie dwieście, ale jakieś siedemdziesiąt.
Ale to ja już jadłem to.
Ale z sosem nie jadłeś.
Idę.
No widać cię.
Przyznałem, że idę.
Widać twój sexy tyłek.
Tam zaraz.
No, nowe spodnie i tyłek nagle się uwydatnił. Możesz opowiedzieć wszystkim, jak utknąłeś dzisiaj <laughs> w pracy.
No już mi wystarczy myślenia o tym dzisiaj.
No powiedz, Radziu. Jak to się stało w ogóle? Bo ja tak tylko wiem finalnie, ale tak nie wiem, jak to się stało. Ale oni wam nie powiedzieli, że tam jest zamek zepsuty w tych drzwiach?
Nie. Nie wiedzieli, że jest.
Aha, nie, nie wiedzieli. To przyszli do kranu, a się okazało, że drzwi trzeba naprawić.
Bo oni najpierw...
Tak? Radziula?
Mniej więcej. Bo oni je zamknęli najpierw, żeby nikt tam nie mógł wejść, jak był kran zepsuty i potem się nagle okazało, że ich się nie da otworzyć.
Aha.
Hmm.
No to jak byście wesz- weszli, jak się nie da otworzyć? Czy kiedy to było?
Niego. Zamknęli kuchnię, żeby coś tam móc nie robić, nikt nie mógł wejść. Zrobili, otworzyli drzwi, my weszliśmy, zamknęliśmy drzwi, nie dało się ich otworzyć, przyszli nas otworzyli.
No ale to zrobili te drzwi za pierwszym razem, czy nie?
Oni nie robili drzwi dwa razy, oni robili raz drzwi.
No.
No.
No to, to, to jak to się stało, że one się otworzyły same?
Nie otworzyły się same, przyszli nas uwolnić.
A, no nie, nie o to mi chodzi, za pierwszym razem.
Teraz to ja nie wiem, o co ci chodzi.
No, że za zamknęli drzwi, żeby nikt tam nie wchodził, to mówiłeś, że nie dało się otworzyć.
No. Później się nie dało, jak ja już tam byłem.
No to, no ale tak, no tak opowiedziałeś.
Nie, nie opowiedziałem.
<laughs> Tak opowiedziałeś, mam to nagrane, później sprawdzę.
No to, to sprawdzisz sobie, że nie masz racji.
No, później mam to nagrane, nie wycofasz się. I puszczę specjalnie na YouTube, żeby wszyscy słyszeli, jak to było. <laughs>
Gorzej jak będzie moja racja, to, to wtedy wy...
No to wtedy obejrzę i przyznam i na końcu filmu powiem, tak, Radosław miał rację.
Tak, wytnie.
Będziemy robić?
Nie wiem.
Co ty robisz?
Mieszam ryż.
Paćkę gołąbkową?
Możesz mi już nie zaglądać do talerza.
YouTube ci zagląda do talerza.
Nagrywasz w łazience.
<laughs> Sprawdzam, co robisz. Czy mnie nie zdradzasz?
Trochę prywatnie. No z kim?
Ze słuchawką od prysznica. Zapalone tu światło jest.
No bo nie będziemy tam się ubierać.
Aha, no dobra. To ja, to ja, to ja ubiorę sobie buty przy okazji.
Hello. Halo.
Co, halo?
Jak się mówi hello po niemiecku? Halo.
Halo? Guten Tag! O Jezus. <laughs> Możesz wszystkim powiedzieć na vlogu, gdzie idziemy.
No nic.
Radosław. Co? <laughs> Lepiej tego nie powtarzaj.
No to...
Powiedz, gdzie idziemy ładnie. U? Dostaję wiadomości?
Coś ci pika, no.
No wiadomości dostaję na Facebooku. Proszę powiedzieć do kamery, gdzie idziemy. Czekajcie, ten głosik tu.
Popyry.
A nie będziesz mi czegoś kupował?
Na przykład?
Jakąś pocieszajkę?
To kupimy więcej ziemniaków.
Co mam z nimi zrobić?
Co chcesz? Jesteś dużą dziewczynką, chyba wiesz, co się robi z ziemniakami.
Dobra, to my idziemy do tego Aldi. I się połączymy, jak wrócimy. Tak, Radosław? Si?
Ty.
Si. Robimy haul. Czekaj, Radziu. Po kolei. Ciasteczka orzechowe. Herbata najlepsza w Aldi. Jest tutaj, że to jest pomarańczowa napisane, a tak naprawdę ona tak smakuje trochę jak z róży. Bo tutaj jest tak, owoc dzikiej róży też tu jest. Także herbatka super pyszna jest. Kupiłam przecier do sosu. Taką czekoladę, Radziu. Czeska to jest czekolada, tak?
Tak.
I mówisz, że dobra.
Ostatnim razem jadłem, jak byłem bardzo mały.
Mhm. No ja nigdy nie jadłam, to spróbuję sobie. Ono ma jakieś bakalie oprócz tego kokosa?
Nie powinno mieć. Chociaż ma poczekaj.
Aha. Soczek owocowy.
Widzę jakieś orzechy na obrazku.
Koperek do sosu. Piwo bezalkoholowe, bo miałam ochotę.
Orzeszki ziemne.
I pyry. <laughs> <laughs> Ziemniaczki na jutro, tak? Zadowolony z zakupów, Radosław?
Zadowolony.
No to super.